Dzień dobry. Zobaczymy, jak to będzie, bo nagrywam bez odliczania. Długa droga, ja później tam przeszłam różne takie... A co ty tak sobie tutaj, chłopczyku, wzdychasz? Tu pies leży i tak głośno oddycha, znacząco tak. Dobra, słuchajcie, po pierwsze dziękuję Wam bardzo, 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 bardzo mocno za to, że jesteście, że komentujecie, że jesteście, że oglądacie, że przychodzicie, że wspieracie, że odpowiadacie na pytania, które Wam zadaję. To jest super świetne ekstra. Dzisiaj mam taki dzień depresyjny, przytłaczający, emocjonalny, wszystko połączone, tak wiecie. Nie wiem, czy to faktycznie może jakaś menopauza mnie dopada, to już ten wiek, gdzie może być. Jestem przed 40 i to drobnymi tymi, znaczy drobnymi, małymi kroczkami zbliżam się. W sumie to już nawet dużymi krokami się zbliżam. Teraz troszeczkę ten humor mi tak podlazł do góry, ale dzisiaj strasznie, naprawdę strasznie. Nie będę Wam tu opisywała, jak to wygląda, bo kobiety, które są przed okresem albo mają okres, wiedzą, o czym mówię. Troszeczkę tak mogę powiedzieć, że osoby, które mają również, sorry, że ja tam patrzę czasami tak w okno, nie wiem czemu tak, po prostu może nie lubię patrzeć tak, jak tam nikogo nie ma oprócz mnie. <laughs> Dzisiaj już jest godzina 16:29, my jesteśmy po obiedzie. Ja dzisiaj poodkurzałam wcześniej, przeważnie odkurzam pod wieczór, ale teraz sobie podkurzałam wcześniej, pozmywałam naczynia, coś tam porobiłam jeszcze, poogarniałam. Za chwilę jeszcze kurze powycieram i sobie dzisiaj przyniosę tu do salonu deskę do prasowania. Mam bardzo dużo prasowania, zaraz też wstawię pranie. Mam dużo do prasowania, ale włączę sobie jakiś serial, który sobie znajdę, jakiś serial, jakiś taki zamulacz mózgu, <laughs> dokładnie. Gdzieś tam taki serial, który bym nie oglądała z Miśkiem albo z Russellem, bo ja my z Russellem bardzo dużo czasu spędzamy. Nie tylko weekendowo, to nie jest tylko tak, że my jesteśmy rodzicami na weekend. Znam bardzo dużo takich rodziców. Nie mnie oceniać, także ja tylko mówię, jaka ja jestem. Ja nie jestem weekendową matką, tylko właśnie staramy się ten czas spędzać ze swoimi dziećmi jak najwięcej, dlatego że No to zbliża. Dobra, co ja chciałam jeszcze powiedzieć odnośnie takiego ogólnego życia, co się wydarzyło, co ma się wydarzyć. Jak widzicie, często, gęsto będziemy jeździć na takie wycieczki i mam nadzieję, że będziecie, bo raz, że będziemy pokazywać fajne miejsca, a dwa, że fajne rzeczy się dzieją i też sobie gadamy. To nie chodzi tylko o to, że ja pokazuję Wam miejsce i to jest takie typowo turystyczne, tu typowo coś tam zwiedzające. Nie, to chodzi dalej o naszą rodzinę, o nasze vlogowanie, tyle, że w jakichś tam różnych miejscach, więc też jest fajnie, też przychodźcie, też oglądajcie, będzie mi bardzo, bardzo, miło. Przede wszystkim komentujcie i piszcie. W tym tygodniu nigdzie nie idziemy, bo w poniedziałek są walentynki. Z racji tego, że w poniedziałek Miśka nie będzie, walentynki przynosimy prawdopodobnie albo na sobotę, albo na niedzielę wcześniej. Mamy już zaplanowane, co będziemy robić i tutaj zdradzę Wam, albo Wam nie zdradzę, zobaczycie sami, po prostu zdradzę Wam tylko to, a zresztą już zdradziłam, że walentynki przenosimy na wcześniejszą datę, albo 2 dni, albo jeden dzień wcześniej. Jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Tak, także weekend mamy zaplanowany walentynkowo. Trzeba też troszeczkę więcej odpocząć w domu, także nigdzie nie jedziemy oprócz tego, że będą walentynki, nic nie robimy. Nigdzie nie jedziemy zwiedzać i tak dalej. I moje pytanie dzisiejsze jest na temat walentynek, bo często, gęsto w internetach, czy tam w social media, jak zwał, tak zwał, widzę, że o, walentynki obchodzi się, nie, ja nie obchodzę walentynek, bo miłość trzeba celebrować cały rok. Takie jest pytanie, takie jest zdanie. Bardzo często czytam i <laughs> to jest strasznie śmieszne. Czemu nie? Albo na przykład jak jest święto zmarłych, to ludzie piszą: o, święto zmarłych, ja nie chodzę na święto zmarłych, bo na groby trzeba chodzić cały rok. Albo na przykład, nie wiem, dużo jest takich rzeczy. Ludzie często takie mają zdanie. Po co takie zdanie wypowiadać? Po co tak w ten sposób? Nie obchodzisz? Nie obchodź. Ale przytłaczanie i pisanie tego albo Halloween, albo coś tam, albo coś tam. Jest multum tego. Rób co chcesz, kurczę. Ja powiem wam tak, świętuję wszystko. Imieniny, urodziny, Christmas, Easter, znaczy Boże Narodzenie, Wielkanoc, imieniny, urodziny. Ja jedyna z rodziny imieniny i urodziny. Czasami robię huczne, czasami nie.
Przeważnie huczne, w sensie, że zawsze jest jakaś imprezka. Moim zdaniem każda okazja jest dobra do tego, aby się spotkać, poświętować, cieszyć się tym, co jest teraz w danej chwili. Może następnych walentynek już nie przeżyję, może następnych walentynek nie będę miała z kim celebrować, może następnych walentynek nie będzie, bo wycofają. Są, wiecie, są różne te... Ja celebruję wszystko tu i teraz i nie mam zamiaru nikogo ani namawiać, ani odbiegać od ich racji. Odbiegać od ich racji. Wiecie, o co mi chodzi. Namawiać, przemawiać, przygłaszać. I moje pytanie dzisiejsze jest takie. Jaki jest stosunek wasz do walentynek? Konkretnie do tego święta, do walentynek? I z jakiego powodu? <clears throat> Bo wiecie, jak mi napiszecie, nie obchodzę, bo mnie nie interesuje, to takie średnie, nie? <clears throat> Wiecie, <clears throat> świętuję, bo uważam, że, albo nie świętuję z tego powodu, że, no. No i tak o. Także dzisiejsze pytanie, jaki jest stosunek wasz do święta świętego Walentego, tak zwanych walentynek? Jak jest wasz? Ja uwielbiam, kocham i to jest super święto. Super święto i celebruje się moim zdaniem nie z dziećmi, aczkolwiek już Wam mówię i wyjaśniam, zawsze jak my mamy jakąś randkę albo my świętujemy, to nasze dzieci też zawsze miały coś albo zamawiane jakiś fast food, albo coś nakupowane, jakieś słodycze, ale nie dostają prezentów typu <clears throat> proszę różyczkę, jesteś dzisiaj moim świętym Walentem i daje się to synowi. <laughs> Dla mnie to, bo go kocha, bo to jest miłość. No to jakby było, wiecie, to chodzi konkretnie o partnera, partnerkę, nie chodzi o dzieci, psa, kota, papuszkę. Bo jakby tak było, no bo to by każdy nawzajem to dawał, tak? Bo ja na przykład bardzo dużo kocham osób, na przykład psa kocham, moją mamę kocham, siostrę, brata, drugą siostrę i mogłam kuzynkę, ciotkę, babcię, psa, syna, faceta i tak dalej. Ale wiecie, to chodzi o święto zakochanych, czyli taką osobę, którą się kocha tak miłością taką fizyczną, psychiczną i w ogóle i seksualną. O, to powinno być coś zaznaczone w tych walentynkach, że to o to chodzi. <laughs> No, także jaki macie stosunek do walentynek? Widzę, że lubicie te pogadanki. Zobaczcie, jak zapiernicza czas. Dzisiaj jest 9 luty, 9 luty. Zaraz będą walentynki, po walentynkach już połowa miesiąca i za chwilę nie ten i już będzie, kurczę, już będzie koniec kolejnego miesiąca. No strasznie ten czas szybko leci.
Wczoraj Russell był z Laurą na wspaniałym dniu. Byli gdzieś tam na fast foodzie, na jakimś żarciu, na kręglach, na jakichś zabawach i w ogóle i szczególe spędzili ekstra dzień. Siostra zabrała brata, wstawiała mu wszystko, opiekowała się, wiecie, taki siostrzany obowiązek spełniony. Super oboje mieli dzień, a ja bardzo się cieszyłam z tego powodu, że te relacje między bratem i siostrą są. Właśnie, po prostu. To jest bardzo duża różnica wieku, a między rodzeństwem jest różnie, dlatego że ja Wam powiem, każdy jest inny, moje rodzeństwo też jest każde inne i z nie każdym mam dobry kontakt, z nie każdym się dobrze dogaduję, ale to jest moje rodzeństwo. I bardzo się cieszę, że na przykład moje dzieciaki gdzieś tam tą więź ulepszają. To jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo fajne. Rodzinne tematy pogadamy jutro. Jutro też, słuchajcie, już przez parę dni będą takie pogadankowe vlogi i za każdym razem na jakiś temat dowiecie się może czegoś nowego, może nie czegoś nowego, ale na mój temat jakieś pogadanki z serii właśnie, tak jak teraz. Lubię walentynki, świętuję za każdym razem, symbolicznie zawsze. Od lat niezmiennie. Tak, także dziękuję ślicznie za uwagę. Do zobaczenia już jutro o tej samej porze. Zostawiajcie kciuki, komentarze, buziaki. Jak macie ochotę, udostępniajcie, żeby nas tu było dużo. Wiecie dlaczego? Bo jak będzie nas jeszcze więcej tutaj oglądających, to pokażemy światu, że normalność jest dobra, a nie sztuczne plastiki, fantastiki, gdzie na ten temat też mam swoją teorię. Także do zobaczenia jutro. Zobaczymy, jaki temat jutro ogarniemy. Dziś walentynki. Do zobaczenia. Pa, pa. Pamiętajcie odpowiedzieć na zadane przeze mnie pytanie. Jaki jest stosunek wasz do tego święta? Pa.